Dobry wieczór. Witam serdecznie Państwa. Kłaniam się w tą sobotę wieczorną, godzina 18. Kłaniam się wszystkim. Dobry wieczór jeszcze raz. Proszę Państwa, wydarzyło się parę rzeczy, o których chciałem dzisiaj Państwu powiedzieć, bardzo ciekawych. Może rozpocznę od pewnej sprawy, którą założyła pani Michelle Tankinson w Stanach Zjednoczonych przeciwko sieci Walmart. Dobrze wiedzieć o czymś takim, dlatego że tych spraw zaczyna się w Stanach Zjednoczonych nawarstwiać bardzo dużo. Są one coraz bardziej aktywne w przestrzeni publicznej i po prostu jakby te sprawy o tym, o których teraz powiem, dotyczą tego tematu w szerokiej rozciągłości. Jest to traktowane bardzo szeroko przez różnego rodzaju firmy, przez rodziców, przez szkoły, przez lokalne władze i jest po prostu tych problemów bardzo, bardzo dużo. Proszę Państwa, Michelle Tankinson złożyła w czwartek pozew w sądzie okręgowym hrabstwa Johnson przeciwko sieci Walmart i nieznanemu, tak można powiedzieć, farmaceucie. Sieć Walmart powiedziała, że traktują te zarzuty bardzo poważnie i zakomunikował to jakby starszy menadżer do spraw komunikacji korporacyjnej, bo ta sprawa miała miejsce 10 września, czyli troszkę już się odleżała, ale Tankinson wraz ze swoim 21-letnim szwagrem, dziewczyna mająca 15 lat, udała się do Walmartu w Kansas City, w taka miejscowość Olte, przylegająca do Kansas City, aby otrzymać szczepionkę. Oboje podeszli do lady aptecznej i powiedzieli, że nastolatka chce sama otrzymać szczepionkę i bez zgody rodziców. Początkowo farmaceutka powiedziała, że może otrzymać szczepionkę, ale zgodnie z pozwem jakby nie zostały dopełnione te wszystkie obowiązki, gdzie trzeba było wpisać nazwiska i umieścić podpisy rodziców lub opiekuna prawnego. Widząc, że pozostawiono to miejsce puste, pracownik Walmartu zapytał tego szwagra, który był z nią, czy ona ma 18 lat. On odpowiedział, że tak, ale nie był w stanie podpisać tego jako opiekun prawny, no i dziewczynę jakby zaszczepiono, tak? I teraz, proszę Państwa, Sprawa trafiła do sądu, no i po prostu będzie ona rozpatrywana. Sądzę, że tutaj kroi się wielkie odszkodowanie, jeśli chodzi o sieć Walmart. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Takich spraw jest, proszę Państwa, bardzo dużo. I to są sprawy, które notorycznie w Stanach Zjednoczonych się pojawiają. Absolutnie notorycznie. W związku z tym prawo, które planuje wprowadzić w ogóle Biały Dom, różnego rodzaju opcje, gdzie i organizacje oczywiście, które w jakiś sposób zmuszają do tego, żeby pracodawca miał coś do powiedzenia, jeśli zatrudnia pracownika. Tych spraw jest bardzo dużo. I w Stanach Zjednoczonych jest taka organizacja, której skrót jest OSHA, czyli to jest Agencja Bezpieczeństwa i Higieny Pracy. Tak jakby to przełożyć na polski język. Dlaczego ja w ogóle o tym mówię? No dlatego, proszę Państwa, że te same kwestie są w tej chwili procedowane, będą procedowane w Sejmie. I teraz jak w Stanach Zjednoczonych ta Agencja Bezpieczeństwa i Higieny Pracy wydała swoje jakby zalecenia, które zostały jakby zaskarżone do sądu, to rzecznik prasowy Białego Domu Psaki, ta taka ruda pani, powiedziała w czwartek, w tym tygodniu, że firmy zatrudniające 100 lub więcej pracowników powinny iść do przodu, czyli pomimo tych wszystkich spraw, które zostały założone w sądzie i sąd jakby federalny zaczął powstrzymywać te jakby zalecenia tej organizacji. Czy Państwo mnie w tej chwili słyszą? Bo musiałem tutaj poprawić, parę rzeczy zrobić. Proszę o jakieś tam informacje na czacie. To jest norma. Tutaj za każdym razem, jak mówię o jakichś kontrowersyjnych tematach, to po prostu coś się zaczyna dziać. Za każdym razem. To jest, proszę Państwa, no można się z tego śmiać, <laughs> ale wydaje mi się, że to jest jakaś totalna norma. Jeśli o czymś się mówi kontrowersyjnym, zawsze przerywa. No zawsze tak jest po prostu. Często tak jest. Dobrze, to już jest ok, już mnie słychać. <laughs> Mam nadzieję, że, no, że jeszcze będę mógł coś powiedzieć dzisiaj. Proszę Państwa, W związku z tym ta agencja OSHA, Agencja Bezpieczeństwa i Higieny Pracy, ogłosiła, że zawiesi wykonywanie tego zalecenia po tym, jak amerykański sąd apelacyjny potwierdził swoją decyzję o tymczasowym zablokowaniu zasady, która została opublikowana na początku tego miesiąca. Mandat ten, czyli ta zasada, który dotknął dziesiątki milionów pracowników sektora prywatnego, wywołał lawinę pozwów ze strony stanów republikańskich, firm, osób prywatnych i innych grup pomimo decyzji tej organizacji i jakby wezwań prawnych. I rzecznik Białego Domu, Psaki, powiedziała, że administracja Bidena jest przekonana, że ma uprawnienia do wdrożenia zasady i potwierdził to Biały Dom, że nadal nad tym pracuje, żeby firmy wdrożyły ten nakaz dla pracowników dotyczących intubowania się, jakby podstawową zasadę w Stanach Zjednoczonych. No tutaj w Polsce, zaraz będę czytał, jest podobnie. Jest procedowana ustawa w tym zakresie, czyli mamy jakby podobną, absolutnie podobną sytuację, tak? W Stanach Zjednoczonych jest to samo i tutaj. Tu próbuje się wdrożyć i tam próbuje się wdrożyć. Także bardzo podobne sytuacje, stąd czytam. I to są sytuacje, które dzieją się w tym samym czasie. W tym samym czasie. I w Stanach Zjednoczonych, i w Polsce. Proszę Państwa, spontaniczne manifestacje antyrządowe dzisiaj również objęły Austrię, oczywiście Wiedeń, od razu po ogłoszeniu przez prawicowego konserwatystę hrabiego Schallenberga, to jest hrabia, on jest kanclerzem Austrii, miejscowego kanclerza w sprawie lockdownu dla osób niezaszczepionych. Protesty objęły nie tylko duże miasta, lecz również małe miejscowości. Lokalne media podejrzewają, że rząd się po prostu w jakiś sposób wystraszył i wycofał, gdyż związki zawodowe wojskowych i policjantów odmówiły kontroli posiadania przez obywateli tych kodów. Wiedzą Państwo, o jakie kody chodzi. Po 3 dniach lockdownu dla osób niezaszczepionych hrabia Aleksander Schallenberg, kanclerz Austrii, zmienił zdanie, że jakby ta ślepa kwarantanna obejmie od poniedziałku również i zaszczepionych na 3 tygodnie, a do 1 lutego przyszłego roku całość populacji powiedział, że musi być zaszczepiona. Wprowadzono obowiązek szczepień. Na decyzję kanclerza wpłynęły oświadczenia związków zawodowych, najbardziej Związku Zawodowego Wojskowych w Austrii, który nie zgadza się na odebranie praw obywatelskich niezaszczepionym i jakby No i zagroził ten związek, że nie będzie słuchał rozkazów rządu w kwestii przeprowadzania lockdownu. Do wojskowych dołączył lewicowy Związek Policjantów i związki cywilne pod pretekstem chronienia godności ludzkiej. Dziś właśnie we Wiedniu mega manifestacja antyrządowa, do której dołączyła jakby policja, tak? Proszę Państwa, niespodziewanie, absolutnie niespodziewanie wielkie wrażenie na rządzie i publiczności, zarówno zaszczepionej, jak i nie, wywarł też list właśnie w Austrii Felixa Gottwalda. Ci, którzy no po prostu słyszą to nazwisko, wiedzą, o jakiego zawodnika sportowego chodzi. To najbardziej uhonorowany medalami sportowiec Austrii, mistrz olimpijski, mniej więcej odpowiednik tak jak u nas Małysza, tak? Jeśli chodzi o popularność. I on powiedział tak, <clears throat> przepraszam, dzielić, wywoływać nienawiść, dyskryminować, oto kluczowe postępowanie rządu Austrii. On powiedział tak, myślałem, że my Austriacy czegoś nauczyliśmy się z historii. Jeśli chodzi o historię Austrii, to tutaj widziałem na tapczacie, że państwo wczoraj bardzo dobrze znają tą historię, nie chcę tutaj wnikać, <laughs> bo wiecie, kto się tam urodził. I on, mówiąc o tym, powiedział, że myślałem, że Austriacy czegoś się nauczyli z historii. Między innymi pisał w swoim liście otwartym do rządu, w którym podał się do dymisji automatycznie ze stanowiska przewodniczącego Komisji Sportu Amatorskiego w austriackim Bundesport GmbH. I także różne osoby znane jakby no, występują w tej sytuacji, kiedy dzieją się tam te kwestie, które widzą Państwo tutaj w tej chwili na obrazku, i one dominują po prostu tą scenę polityczną w tej chwili w Austrii, tak? W sąsiednich Niemczech minister zdrowia, o którym mówiłem wczoraj, Jens Spahn, który kupił sobie właśnie w Berlinie, no to jest dziwne, minister zdrowia kupuje w Berlinie olbrzymią willę za 4 miliony euro. To jest bardzo dziwne dla mnie, proszę <laughs> Państwa, że taki polityk w takim czasie, bez względu czy on jest Niemcem, czy Polakiem, no nie powinien kupować tak drogiej nieruchomości, bo to drażni, a poza tym jakby generuje pytania, a skąd ten facet w ogóle miał na to pieniądze, tak? 4 miliony euro. Oświadczył 2 dni temu, że nie będzie powszechnego obowiązku szczepionkowego, tak powiedział minister, ze względu na zbyt trudną logistykę, on powiedział, jeśli chodzi o Niemcy. Dodał, że trzeba by, <laughs> on mówi o aresztowaniu takiej działaczki, <laughs> żeby ją po prostu zaintubować, ale oczywiście powiedział to żartem, że trzeba by było jakby zamykać tych ludzi, żeby coś uzyskać, no jakieś tam dodatkowe intubacje, tak? W każdym bądź razie bardzo dużo ludzi też się tam sprzeciwia tym intubowaniu i to są takie dosyć mocne i ostre gry polityczne na płaszczyźnie społecznej, które odbywają się zarówno w Austrii w tej chwili, jak i w Niemczech, tak? Mimo deklaracji jakby ministra, Niemcy zarządziły zakaz pracy dla osób bez certyfikatu sanitarnego, jak też zawieszenia ich pensji, czyli zobaczymy, w których to działach pójdzie, jak to się będzie odbywać, czy to będzie powszechne, czy te certyfikaty to są również te, gdzie ludzie sobie po prostu badają się sami i tak dalej. Jak to będzie w obszarze prawnym? Jeśli ktoś jest aktualnie w tej chwili w Niemczech, to bardzo proszę na top czacie napisać, jak to aktualnie teraz wygląda. Chcę Państwu powiedzieć, że premier Mateusz Morawiecki spotkał się teraz na dniach ostatnio z Avril Haines. Jak to on powiedział, z naszymi przyjaciółmi ze Stanów Zjednoczonych pozostajemy zgodni co do diagnozy zagrożenia, jakim jest wywoływany przez Łukaszenkę i jego sojuszników konflikt hybrydowy, który pomału zanika. Teraz te grupy jakby nie grupują się w olbrzymie grupy przy granicy, ale w mniejsze grupki, które atakują tą granicę w różnych miejscach, tak? I teraz Mateusz Morawiecki spotkał się z dyrektorem wywiadu narodowego Stanów Zjednoczonych Avril Haines. Tematem rozmów była bliska współpraca USA w zakresie bezpieczeństwa na wschodniej flance NATO. Więc mamy tutaj jakby taki komunikat, oczywiście nie dowiemy się, o czym oni rozmawiali, natomiast rozmawiali. I skruszenie Łukaszenki było widoczne W wywiadzie, który udzielił, bodaj to przedwczoraj było, czy wczoraj, nieważne, teraz na dniach, udzielił godzinnego wywiadu stacji BBC. To jest bardzo ciekawe, dlatego że na ten wywiad przyjechał Steven Rosenberg, moskiewski korespondent stacji BBC i on jakby siedział z Łukaszenką i rozmawiali. To był godzinny wywiad. No, powiedział, że jest absolutnie możliwe Łukaszenko, aby jego siły pomogły migrantom przedostać się do Polski, czyli przy tej granicy jest możliwe, że te oddziały pomagały tym migrantom przedostawać się do Polski. To stwierdził Łukaszenko, ale zaprzeczył, że ludzie ci zostali zaproszeni do Białorusi, żeby wywołać cały ten po prostu konflikt. Także widzą Państwo, jest różna narracja, tak? Różna narracja, która w jakiś sposób no, przypomina nam o tym, co było, w jakiej sytuacji żeśmy się po prostu znaleźli. No i teraz odezwali się Brytyjczycy. I właśnie oglądałem tutaj, co Państwo piszą o Brytyjczykach, że tak za darmo sobie nie przyjdą, nie będą nam pomagać. No ogłosił to minister obrony narodowej, pan Błaszczak, że oczekują, niech się Państwo tak nie cieszą, oczekuje się kampanii żołnierzy, czyli to są chyba 4 plutony, czyli tak około 25 żołnierzy, może góra 30, także oni to tam nie są tacy, żeby zaraz całą armię wysłali, ale symbolicznie, żeby można było powiedzieć, że pomagali brytyjscy żołnierze, tak, przy granicy, no, oni będą traktowani jako goście, no, że Unia nie wysłała wojska, a Brytyjczycy jednak jedną kompanię żołnierzy wysłali, tak, także, no, proszę Państwa, to jest oczywiście jakaś symboliczna pomoc, ale ona jest bardziej polityczna niż po prostu, no, rzeczywiście, czy oni by pomogli, tak? Jak było gorąco, to ich nie było, a jak teraz sytuacja już po prostu jakby ustała i jest zupełnie inna, no to w tej chwili po prostu jakby Brytyjczycy są chętni w każdym bądź razie. Chcę Państwu powiedzieć, że <clears throat> posłowie Prawa i Sprawiedliwości Czesław Hoc i Paweł Rychlik poinformowali w środę, że do Sejmu trafi poselski projekt ustawy pozwalający pracodawcy na zweryfikowanie, czy pracownik jest zaszczepiony. To jest to, o czym mówiłem w Stanach Zjednoczonych na początku. Dokładnie to samo. Tak jakby, no i oni się spotykają razem i po prostu wprowadzają sobie podobne jakby Podobne podstawy prawne do działania w tym zakresie, o którym mówię. No bo to inaczej tego nie można zrozumieć, bo to w tym samym czasie po prostu dzieje się i w Stanach, i w Polsce, tak? Więc wcześniej ten projekt procedował rząd, jednakże nie było zgody wszystkich członków gabinetu Mateusza Morawieckiego. Posłowie PiS wyrazili nadzieję, że projekt będzie procedowany na posiedzeniu Sejmu, <clears throat> przepraszam, 1 do 2 grudnia. Problemy z ustawą ciągną się już od wakacji, gdzie chciano to w ogóle wprowadzić. Najpierw nie udało się osiągnąć kompromisu w ramach rządowej koalicji, teraz są kłopoty nawet na poziomie sejmowym. Szef senackiego klubu PiS Marek Martynowski przekonuje, że ustawa nie jest potrzebna i że wcale nie pomoże w przyspieszaniu programu szczepień. Tak? Czyli no, ona jest słaba. Po prostu nie ma mocnego wsparcia w klubie. Zobaczymy, jak będzie z tą ustawą. W każdym bądź razie no, dzieje się coś w tym zakresie. Proszę Państwa, dzisiaj wypłynęła taka informacja, która mówi o tym, że pan Donald Tusk stracił prawo jazdy. Rzeczywiście to jest prawda, stracił, znacznie przekroczył prędkość. Prędkość przekroczył 50 km na godzinę. Zatrzymała go policja i zatrzymano mu prawo jazdy. Do zdarzenia doszło przed godziną 11 dzisiaj w miejscowości Wiśniewo koło Mławy na Mazowszu. Jak podaje policja, bo to z Interią rozmawiali na ten temat, doszło do zatrzymania 64-letniego kierowcy Skody. No ja sobie myślałem, że jakimś Porsche, nie? Albo Hummerem, albo jakimś tam innym wypasionym samochodem, jakąś porządną marką. No ale Skoda podobno też jest porządna, więc Skodą sobie jechał, który na terenie zabudowanym przekroczył prędkość o ponad 50 km na godzinę. No i kierowca został ukarany mandatem w wysokości 500 zł, stracił również prawo jazdy. I to potwierdziła, powiedziało radio jeszcze RMF FM, bo trochę mi się nie chciało w to wierzyć, przyznam się, myślałem, że on ma jakiegoś kierowcę, nie? A nie będzie uprawiał rajdów na polskich drogach. I potwierdziła rzeczniczka Komendy Powiatowej Policji w Mławie Anna Pawłowska. Dodała też, że mężczyzna był trzeźwy. Także no, stracił prawo jazdy, nie wiem, chyba na 3 miesiące się traci prawo jazdy i 500 zł mandatu, tak? Czy to jest dobrze, czy nie? No, każdy odpowiada za swoje czyny, prawda? I No i tak po prostu się stało, tak? Dobrze, że był trzeźwy, nie? Bo jakby nie był, to by dopiero było. Także proszę Państwa, bardzo dużo rzeczy się dzieje. Rzeczywiście informacje, które napływają ze Stanów Zjednoczonych, z Austrii, jakie tam są teraz problemy, z Niemiec jest tak dużo, że na przykład informacje, które są podawane po prostu jakby w tym całym zespole, one się tak często zmieniają. Te wszystkie ruchy w prawie, w tym, co jest procedowane, również się zmieniają. Często, proszę Państwa, nie można dojść do sedna w ogóle i trzeba przy tym trochę posiedzieć albo odczekać dzień, dwa, trzy dni, co się tak rzeczywiście na pewno stanie. Dzisiaj zadałem Państwu pytanie na czacie. Głosowało bardzo dużo osób, bo prawie 700 osób. Czy uważasz, że za pozytywny fakt, że wojska brytyjskie będą pomagały Polsce przy granicy z Białorusią? Zakończę ankietę. Za tak mówi, że pozytywnie to będzie 46% osób, a nie mówi 54%. I teraz, proszę Państwa, już pojawi się ankieta na czacie, mogą ją Państwo zobaczyć. Tak jak Państwu mówiłem, kompania żołnierzy to jest symboliczne jakieś tam wsparcie, żeby można było powiedzieć, że Brytyjczycy brali w tym udział, tak? Bo w tej chwili już jest w zasadzie, no, sytuacja się wycisza pomału, mimo że prawdopodobnie jeszcze ta historia na tej granicy może przez kilka miesięcy trwać. Natomiast nie sądzę, żeby ona już była tak gorąca, jak była, tak? Nie sądzę. Życzę Państwu spokoju. Ja sobie również życzę spokoju. Odpoczywajmy w ten piękny weekend. Jutro spacery. Polecam do lasu. Dziękuję serdecznie. Miłego, sympatycznego weekendu. Kłania się Milko.